6 października, Marta Haruk, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. Wyborcza machina ruszyła. Listy do Rady Miasta Wałbrzycha zarejestrowała Platforma Obywatelska i SLD. PiS ma przedstawić pełne listy w tym tygodniu, a w PSL-u cisza.
Lokomotywą PO będzie prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej, który wystartuje do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, by pociągnąć listę, ale będzie też kandydował na prezydenta Wałbrzycha.
Kandydowanie na fotel prezydenta jest wyrazem mojej determinacji w kontynuowaniu tych zmian i tych zamierzeń, które udało się nam wspólnie w ciągu ostatnich 3 lat rozpocząć w Wałbrzychu. Jeśli chodzi o kandydowanie do Sejmiku Dolnośląskiego, jest to wyrazem mojej determinacji, aby aglomeracja wałbrzyska, aby powiat wałbrzyski, aby Wałbrzych, aby ten region, bardzo doświadczony w minionych latach, miał swojego mocnego przedstawiciela.
PO straciła radną Renatę Wierzbicką, która uciekła do PiSu i to właśnie z list Prawa i Sprawiedliwości będzie kandydowała do Rady Miasta.
Ja nie zmieniłam ugrupowania, ani nie jestem w żadnym ugrupowaniu. Jestem radną niezależną, startuję z list Prawa i Sprawiedliwości.
Z list Prawa i Sprawiedliwości do Rady Miasta wystartuje również Paweł Orfin, działacz Stowarzyszenia Nowoczesny Wałbrzych, który wspierał Patryka Wilda, kandydata na prezydenta w 2010 roku. Patryka Wilda dziś w Wałbrzychu nie ma, a Orfin przytula się do PiSu.
Dostaliśmy propozycję z Prawa i Sprawiedliwości, oprócz mnie jest też wiele innych osób z Nowoczesnego Wałbrzycha, których popieramy, jesteśmy jakby najbliżej chyba poglądom do akurat programu Prawa i Sprawiedliwości. No, nie ukrywam, że dostałem propozycje praktycznie od wszystkich innych komitetów. Od początku podkreślałem, że jedynym możliwym komitetem, z którego wystartuję, to będzie właśnie Komitet Prawa i Sprawiedliwości.
PiS ma dość krótką ławkę, nie ogłosił jeszcze pełnej listy do Rady Miasta. Nieoficjalnie wiemy, że ma trudności z ułożeniem listy. Piotr Sosiński zapowiada, że kształt list poznamy jeszcze w tym tygodniu.
Chcemy, aby ten klub radnych Prawa i Sprawiedliwości był klubem osób z charakterami, czyli osób, które nie złamią się, które będą działać jednolicie, ale jednocześnie oczywiście też zgodnie ze swoim sumieniem. I tutaj jesteśmy przekonani, że No, takie osoby jak pani Renata czy pan Paweł, no, będą właśnie takimi radnymi. Właśnie Wałbrzychowi takich radnych potrzeba.
Sosiński od sierpnia ma rekomendację partii do startu w wyborach prezydenta Wałbrzycha. Na razie jednak na ten temat milczy. Nie milczy natomiast SLD, która przedstawiła już pełne listy i do Rady Miasta, i do Rady Powiatu Wałbrzyskiego. Kandydatem na prezydenta będzie szef lokalnych struktur sojuszu Szymon Heretyk. SLD znajduje się jednak w rozsypce. Kilka dni temu legitymacją sojuszu rzucił Henryk Gołębiewski, który zamierza poprzeć w wyborach Romana Szełemeja. Nie pomaga także przywieziony w teczce poseł Grzegorz Napieralski. Aktywność posła, mimo zapowiedzi Szymona Heretyka, jest praktycznie zerowa. Zwany posłem widmo Napieralski w Wałbrzychu się praktycznie nie pokazuje. Do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego wystartuje natomiast Marek Dyduch. W Uśpieniu jest PSL, który nie przedstawił żadnych kandydatów. PSL nie przedstawił też list do Rady Miasta Wałbrzycha. Kongres Nowej Prawicy w Wałbrzychu pokazał się tylko raz, inaugurując kampanię, ale na tym się skończyło. Zaglądamy jeszcze do Szczawna-Zdroju. Burmistrz Tadeusz Wlaźnak nie będzie już ubiegał się o kolejną kadencję. Wystartuje jednak w wyborach do Rady Miasta i wskazuje Mariusza Gawlika jako osobę, która powinna zająć jego miejsce. Mariusz Gawlik już oficjalnie ogłosił, że kandyduje na burmistrza Szczawna. Pełne listy kandydatów do Rady Miasta, Platformy Obywatelskiej i SLD można znaleźć na stronie wałbrzych24.com.
W ramach jesiennych spotkań ze sztuką w Zamku Książ podziwiać można wielokształtne drzewka bonsai, czyli reprezentację sztuki z Dalekiego Wschodu.
Organizatorzy nie przez przypadek po raz kolejny wybrali Książ jako miejsce do ekspozycji tych niezwykłych roślin. W zabytkowych wnętrzach prezentują się one bardzo efektownie, a poza tym na co dzień oglądać je można w palmiarni, która jest również związana z Książem.
Tam jest większość eksponatów do zobaczenia przez cały rok. Natomiast na naszej wystawie są też twórcy z kraju, którzy przywieźli swoje prace.
Na wystawie jest także kilka bezcennych drzewek, które sprowadzono z Japonii. Niektóre z nich mają już ponad 100 lat. Organizatorzy wystawy chcą przede wszystkim zachęcić mieszkańców Wałbrzycha i turystów do zainteresowania się tą sztuką. Swoją przygodę z bonsai można zacząć już od jednego małego drzewka.
Najlepiej kupić na początek jakąś małą sosenkę czy małego klona, z którym tak naprawdę nie będzie większych kłopotów, jeżeli zachowamy podstawowe zasady pielęgnacji. Drzewa się pięknie charakteryzują się tym, że one są z naszego klimatu, więc nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o zimowanie i o utrzymywanie tych roślin przy życiu. Także myślę, że takie roślinki jak najbardziej bym polecał do pierwszych kroków w sztuce bonsai.
Obecnie wiele łatwiej jest rozpocząć przygodę z bonsai, ponieważ na rynku jest wiele książek na ten temat i coraz więcej osób ma fachową wiedzę na temat hodowli i chętnie się nią dzieli.
Na początku mojej kariery, przygody z bonsai <clears throat> był kłopot w tym względzie, ponieważ nie było żadnych materiałów. To było już ponad 25 lat temu. Natomiast w tej chwili już na szczęście mamy w kilka osób w Polsce, którzy są, że tak powiem, w stanie pomóc. W Wałbrzychu akurat I można takie spotkanie odbyć w Wałbrzyskiej Palmiarni. Będą tam organizowane cykliczne spotkania i tam na takim w podstawowym zakresie można uzyskać informacje o pielęgnacji, o zasadach, o technikach, które trzeba stosować, żeby osiągnąć fajne efekty w sztuce bonsai.
Aby stworzyć piękne dzieła ze zwykłych drzewek, należy zdobyć podstawową wiedzę na temat pielęgnacji i technik formowania. Przede wszystkim trzeba wykazać się niezwykłą cierpliwością, ponieważ efekty prac nie są widoczne od razu.
Młodzi twórcy są zbyt niecierpliwi, więc chcą uzyskać bardzo szybko efekty. Sztuka bonsai jest sztuką cierpliwości poniekąd i dlatego musimy tutaj, że tak powiem, trzymać się pewnych zasad, reguł. Tutaj się nic nie dzieje z dnia na dzień, więc musimy tutaj pamiętać o tym, że trzymanie się zasad i prawideł przynosi najwłaściwsze efekty. Niektóre przyjdą później, niektóre przyjdą szybciej, natomiast no, to jest podstawowe zagadnienie właśnie ten czas i ta dyscyplina i taka, że tak powiem, lojalność wobec rośliny, bo tak naprawdę roślina jest najważniejsza. Nie twórca, który ją robi, tylko roślina, która ma potem odwdzięczyć się dla nas pięknym wyglądem.
Na Podzamczu odbyła się kolejna edycja najstarszej imprezy biegowej w Wałbrzychu, 34. biegu przełajowego Podzamcze.
Choć wydawać by się mogło, że bieganie na Podzamczu stało się popularne, gdy zaczęły powstawać tu pierwsze ścieżki pieszo-rowerowe, to jednak zawody pokazują, że tradycje biegowe są to wiele starsze.
W 1981 roku na początek pracy w spółdzielni mieszkaniowej utworzyła się grupa biegaczy i pomyśleliśmy o tym, żeby utworzyć taki bieg. I ten bieg jest kontynuowany do dzisiaj. Można powiedzieć śmiało, że to jest najstarszy bieg Wałbrzycha.
Jedynym uczestnikiem wszystkich 34 biegów jest Tadeusz Zawadzki. Najstarszym zawodnikiem po raz kolejny okazał się 84-letni Czesław Marciak. Trasa biegu przez lata ulegała różnym modyfikacjom, zawsze jednak wytyczana jest ścieżkami Książańskiego Parku Krajobrazowego. Dystans biegu głównego to 10,5 km. Panie i seniorzy pokonali 4600 metrów. Impreza zgromadziła około 100 uczestników.
Cieszymy się wszyscy, że jest taki boom na bieganie. Troszkę jesteśmy niezadowoleni, że mało młodzieży widać. No, od paru lat również nasz bieg połączony jest ze Światowym Dniem Chodzenia na Kijkach. Jak można było zauważyć, była również grupa chodzących na kijkach, typowo rekreacyjnie. Oni się nie ścigali.
W głównym biegu najlepszy okazał się Dawid Gut, drugie miejsce zajął Łukasz Parzonka, trzeci był Krzysztof Spychalski. Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe dyplomy, najlepsi nagrodzeni zostali pucharami. Wśród wszystkich osób, które ukończyły bieg, rozlosowano nagrody w postaci tabletów.
Na około 600 małżeństw zawieranych rocznie w Wałbrzychu aż 300 kończy się rozwodem. Ponad połowa dzieci, które przychodzą na świat na terenie naszego miasta, to dzieci rodzące się poza związkiem małżeńskim.
Młode pary, które decydują się na zawarcie związku małżeńskiego w Urzędzie Stanu Cywilnego w Wałbrzychu, nie zawsze są młode. Średnia wieku osób, które decydują się na ślub, waha się między 20 a 60 lat. Wiele jest małżeństw zawieranych przez osoby w wieku około 40 lat, dla których jest to pierwszy związek małżeński. Spada liczba ślubów konkordatowych. Na ślub wyznaniowy decyduje się coraz mniej osób w Wałbrzychu. Statystycznie w Polsce co trzecie małżeństwo kończy się rozwodem. W Wałbrzychu prawie co drugie. Mówi kierownik Urzędu Stanu Cywilnego w Wałbrzychu Rafał Bręśkiewicz.
W Wałbrzychu można powiedzieć, że każdego roku udzielamy od 500 do 700 ślubów. Natomiast rejestrujemy 300 rozwodów. Oczywiście nie można tych liczb stawiać jedną obok drugiej, dlatego że małżeństwo jest zawierane w danym roku, natomiast rozwód może dotyczyć małżeństw z lat ubiegłych, czy to z tego roku, czy z poprzedniego, czy z 10 lat wstecz.
Liczba urodzeń utrzymuje się w Wałbrzychu na w miarę stałym poziomie. Według statystyk z lat ubiegłych w Wałbrzychu przychodziło na świat najwięcej dzieci z nieformalnych związków. Jak jest w tej chwili?
Zaobserwowałem, że od lat 90., od początku lat 90. Liczba urodzeń w Wałbrzychu waha się na tym samym poziomie. Czyli nie odnotowujemy większych spadków ani wzrostów w porównaniu na przykład do roku 1959, kiedy to odnotowaliśmy największą liczbę urodzeń w Wałbrzychu. Było to ponad 5900 urodzeń. Jeśli chodzi o uznanie ojcostwa, bo tak to należy nazwać, tak to się nazywa, to połowa urodzeń dzieci to są dzieci spoza małżeństwa i uznawane są przez biologicznych ojców.
Jak do tej pory jedną znaną w Polsce parą, która wzięła ślub w Urzędzie Stanu Cywilnego w Wałbrzychu, była Mira Kubasińska i Tadeusz Nalepa, którzy zawarli związek małżeński w styczniu 1960 roku. A więcej o małżeństwach w programie Gość Dnia już po serwisie informacyjnym. Z kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Wałbrzychu Rafałem Bręśkiewiczem rozmawiać będzie Barbara Szeligowska.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych24.com.